A teraz zapraszam na piosenkę pod tytułem Rudy Rydzyk.
Był sobie raz zielony las, a w lesie jakby nigdy nic. W zielonej pustce na jednej nóżce stał sobie rudy rydz. O rudy, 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 rudy rydzyk, jaka piękna sztuka. Rudy, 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 rudy rydzyk, a ja rydzów szukam. O rudy, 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 rudy rydzyk, mam na rydza smaczek. O rudy, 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 rudy rydzyk, lepszy niż maślaczek. O gdyby chciał i gdyby tak zerwać się dał, o Boże. Lecz na to rydz nie mówi nic, bo mówić wszak nie może. O rudy, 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 rudy rydzyk, tylko spuszcza oczy. Rudy, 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 rudy rydzyk, gniewa się i boczy. O rudy, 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 rudy rydzyk, boi się nożyka. Rudy, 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 rudy rydzyk, nie chce do koszyka. Przez cały czas zielony las coś plecie z wiatrem trzy po trzy. I nawet nie wie, że gdzieś pod drzewem samotny rydzyk śpi. O rudy, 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 rudy rydzyk, jaka piękna sztuka. Rudy, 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 rudy rydzyk, a ja rydzów szukam. O rudy, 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 rudy rydzyk, mam na rydza smaczek. Rudy, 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 rudy rydzyk, lepszy niż maślaczek. O gdyby chciał i gdyby tak zerwać się dał, o Boże. Lecz na to rydz nie mówi nic, bo mówić wszak nie może. Rudy, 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 rudy rydzyk, już go nie uproszę. Rudy, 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 rudy rydzyk, chyba pójdę z koszem. Rudy, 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 rudy rydzyk, próżne z nim pogwarki. No to, no to, no to, no to nic. Pójdę na pieczarki, pójdę na pieczarki, pójdę na pieczarki.